Dziś zaczynamy trochę nietypowo, już tłumaczę, o co chodzi. Witam Was ogólnie serdecznie na kanale. Kolejny materiał prezentujący maszynę rolniczą rolmako, kompaktowy agregat uprawowy. Okazało się, że Massey Ferguson sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt nie jest w stanie e, swobodnie się przemieszczać z tym agregatem ze względu na masę agregatu. Byłem zmuszony przywieźć obciążnik do John Deere'a i właśnie z tym ciągnikiem e, będziemy testować tę maszynę. Wczoraj wieczorem rozsiewałem nawóz. Miałem dalej rozsiewać, ale musi zrobić chwilę oddechu. Agregat będzie zabierany jutro rano, więc trzeba to zrobić dziś. Ale jest naprawdę lekki. No może nie jestem w stanie go podnieść. Udało się zluzować łącznik. Wypinamy przewody. Taka ciekawostka, że jest tylko jeden siłownik rozkładający. W przypadku szerszych maszyn jest tutaj przygotowane już projektowo, aby można było ten drugi siłownik zamontować. Nawet w tym momencie do tej maszyny też dałoby się go podłączyć. No i ten problem z łącznikiem na pewno wynikał z tego, że mieliśmy źle ustawioną maszynę, bo łącznik był za krótki i po odstawieniu jej nie mieliśmy jej w poziomie, tylko nadal tylny wał pozostawał w górze. Gdybyśmy wrócili z pracy, na pewno ta maszyna była wypoziomowana odpowiednio i łatwiej by się odpięło tę maszynę. Także tutaj nie ma co szukać jakichś problemów konstrukcyjnych na pewno. Rozkładamy przedni tuz, móc podczepić obciążnik, łącznik ma sworzeń. No i odblokujemy jeszcze. Łoża niestety są zabrudzone. No jeszcze potrzebujemy kulę. Mam nadzieję, że tych kul nie zapomnę. No bardzo często jest tak, że po prostu odjeżdżają z testowaną maszyną moje prywatne kule. To łatwo jest od nich zapomnieć. Zwłaszcza, że staram się w maszynach mieć zawsze kule na stałe, nie przenosić ich. No i teraz uwaga, John Deere sześć sto dziesięć R. Z przodu balast tonowy, rozstaw osi dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt milimetrów, masa bez obciążnika około sześć tysięcy trzysta z pełnym zbiornikiem. Czy da radę podnieść agregat uprawowy, kompaktowy marki rolmako? Szerokość cztery metry, jedziemy w górę.
Wysuniemy troszeczkę łącznik. No jest na pewno stabilniej niż w Maseju, gdzie tej stabilności praktycznie nie było. Nie, spokojnie, bez problemu unieśliśmy, mamy agregat. Gdyby nie te mokre warunki, to z czystym sumieniem mógłbym jechać na pole. Na latach też pojadę. Sprawdzimy, jak sobie radzi w mokrych warunkach, trochę gliniastych. Zobaczymy, jak to się wszystko ładnie oblepi. Czy nie wiadomo, tak zakładam. Niestety w nocy dużo wody spadło. My musimy to nagrać dziś, e, więc e, próbujemy, testujemy. Korzystając jeszcze z chwili, żeby nam to pole przeschło, opowiem trochę o maszynie. Co tutaj widzimy? Na pewno składa się ona z włóki przedniej, jest to standard. Dość masywna włóka wzmocniona sporym profilem. Jest możliwość regulacji góra-dół. Pomaga nam w tej regulacji odpowiedni drążek, który znajduje się z tamtej strony. Na sprężynie tutaj również ten system jest oparty. Gdy ziemia napiera, ta włóka jest w stanie ustąpić. No i myślę, że tyle jeśli chodzi o włókę. Tutaj jeszcze element, który na początku myślałem, ale zostałem sprostowany, że jest to element do spulchniaczy za kołami. Jednak okazuje się to miejscem na światła przednie lub tablice ostrzegawcze. Podobno w niektórych krajach zachodnich jest to wymagane i zarówno z przodu, jak i z tyłu mogą być w tej maszynie światła. Odpowiednio do rynku jest ona dostosowana i tutaj te mocowania już widnieją, ale nie są wykorzystane. A jeśli chodzi o spulchniacze, to gdy mamy przedni dyszel, to właśnie na nim są zamocowane i na nim jest ten punkt podparcia właśnie spulchniaczy. Także tych tutaj nie zobaczymy. Rama maszyny wykonana jest z profili jakościowych, wał strunowy czterysta pięćdziesiąt milimetrów, opcjonalnie jest wał rurowy, można sobie taką opcję wybrać. No i tu najważniejszy element roboczy w tej maszynie, elementy sprężyste z takiego płaskownika sprężystego pięćdziesiąt na dziesięć, podwójny, czyli wzmocniony typu S X dokładnie. Gęsia stopa wykonana jest w ciekawej technologii, ponieważ w element roboczy wprasowany jest proszek węglowy, który na pewno wydłuża żywotność tego elementu, ale również nie pomniejsza tej odporności na y, kamienie. Gdy mamy węglik spiekany w różnych elementach roboczych, najczęściej w pługach dłutowych, kultywatorach bezorkowych, y, ten element jest dokładany w przedniej części i przy uderzeniu w kamień potrafi się wykruszyć. Takie wprasowanie proszku węglowego na pewno wydłuży żywotność tego elementu. Szerokość tutaj dwieście sześćdziesiąt pięć milimetrów.
Elementy robocze ułożone w dwóch rzędach. Jest to wersja Pro i tak to wygląda. Możemy mieć też łapy proste, proste graczki, również z elementem wzmocnionym lub standardowym. To jest do wyboru w opcjach. Maksymalna głębokość pracy dwanaście centymetrów, rozstaw pomiędzy zębami od dwunastu i pół do czterdziestu centymetrów, w zależności od wybranej wersji, czy graczki w dwóch rzędach, czterech rzędach, czy też gęsiostópki, czy po prostu proste redlice. Głębokość regulujemy za pomocą tutaj korby. Korba jest zarówno w lewej, jak i prawej części maszyny, bo jest to maszyna składana hydraulicznie, jest podzielona na te dwa segmenty i mamy dwa też wskaźniki odnoszące się do tego, jak mamy ustawioną głębokość, czyli możemy sobie równomiernie ten poziom nadawać i obserwować na skali. Tutaj od razu powiem, co to jest, bo to jest element też od tej maszyny do czegoś służący. Mianowicie wyjmujemy go stąd i po złożeniu blokujemy, by maszyna nam się nie rozłożyła, czyli takie mechaniczne zablokowanie jej do transportu, do przemieszczania się po drogach publicznych. Siłownik ma swój zawór taki bezpieczeństwa, bezpiecznik, który po rozszczelnieniu węża zablokuje, nie pozwoli się rozłożyć, ale gdyby coś tutaj puściło przy siłowniku, to to mechaniczne na pewno zabezpieczy w stu procentach tę maszynę. Za tymi elementami roboczymi mamy również włókę, takie lżejsze zgrzebło można to nazwać, o mniejszej wadze, ustępujące na pewno łatwo, bo mamy tutaj możliwość wahania w tym punkcie obrotu. Śruba, która pozwala nam również doregulować kąt tutaj natarcia, wiele otworów. Łańcuszek, który podtrzymuje ten element. Możemy sobie tak naprawdę to podwieszenie wyregulować różnie, chociaż dobrze by było to i łatwiej byłoby to zrobić po opuszczeniu i to też na pewno będziemy regulować. Jest tutaj też taki odbój w tamtym miejscu gumowy, który regulujemy, czyli też to natarcie jesteśmy w stanie w wielu pozycjach wyregulować, żeby mieć na tym polu tak jak na stole, bo przecież o to chodzi przy pracy taką maszyną już przedsiewnie, żeby to pole wygładzić, wyrównać, by siewnik miał idealne warunki już do, do osadzenia naszych nasionek. Wał Crosskill o średnicy pięćset milimetrów, występuje w firmie również czterysta milimetrów. Jest możliwość tandemowego ustawienia wałów, tak by jeden oczyszczał drugi, czyli pomiędzy tymi elementami jeszcze jakby offsetowo może być wpuszczony drugi wał, ale to przy tej wersji z mniejszą średnicą. Na pewno maszyna będzie dłuższa i jeszcze bardziej będzie obciążać podnośnik, chociaż prawdopodobnie nie ma opcji właśnie tego tandemu już bez wózka, zawsze jest to opcja z wózkiem. A jeśli chodzi właśnie o dyszel i wózek, to tutaj jest zaślepka, gdzie montujemy ten element z kołami. Tutaj otwory, czyli ta maszyna również jest przygotowana po to, by ten wózek zamontować. Gdyby ktoś nie dysponował ciągnikiem, który jest w stanie podnieść taką maszynę czterometrową, to również można sobie takie koła i wózek tutaj zamontować. To jest zaślepką i ten profil jest otwarty, więc przewody do świateł, gdy mamy ten wózek, idą sobie tym profilem w środku i nie szpecą na zewnątrz ramy. W tym miejscu mamy też stopki. Po złożeniu maszyny te stopki trafiają na spód maszyny i wysuwając je, jesteśmy w stanie sobie maszynę podeprzeć i ustawić w pozycji złożonej. Nie musimy przechowywać maszyny tak rozłożonej. Nawiązując jeszcze do wału, to tutaj akurat łożyska bezobsługowe i jest to opcją. W standardzie mamy obsługowe łożyska, które co jakiś czas musimy przesmarować. Tak naprawdę jest to jeden z głównych elementów, które będzie trzeba smarować, jeśli ma się te łożyska obsługowe, no bo reszta to elementy, które na pewno nie wymagają tak częstego smarowania, jakieś sworznie na siłowniku elementy, więc tutaj można sobie zdecydować, które się woli. Wał Crosskill oczywiście nie jest jedynym wałem, który możemy mieć w tym agregacie. Mamy całą gamę wałów do wyboru, czy to packer, czy po prostu strunowy, na przykład zębaty. Wspominałem o tym tandemowym crosskillu. Myślę, że gdybym ja konfigurował maszynę, właśnie na takim bym się zdecydował. Z tego co wiem, jest tam też możliwość regulacji sobie, jak głęboko wał ma zachodzić jeden za drugi, czyli takie rzeczy możemy sobie regulować. Co prawda jest mniejszej średnicy, czterysta, ale ta prędkość obrotowa myślę, że jest wskazana w przypadku rozbijania brył na polu. To pole szykujemy pod cebulę i tutaj naprawdę chciałbym mieć te bryły rozbite. I w tej konfiguracji ostatni element jest to włóka taka wygładzająca na końcu. Tutaj firma Rolmako też pomyślała ciekawie z tym elementem mniejszym, który też jest regulowany góra-dół. Chodzi tutaj o wyrównanie na pewno gleby. Po łączeniu tych wałów, tych dwóch elementów roboczych może powstawać jakaś górka z ziemi. To wszystko będzie tutaj rozgarniane, ale też trzeba będzie sobie to wyregulować. Cała włóka jest na sprężynie, więc też ustępuje w przypadku jakiegoś kamienia, czy też po prostu parcia ziemi. No i przede wszystkim wyrówna już ostatecznie. Tutaj ten element jest ostatnim, ale opcjonalnie może być jeszcze taki mały wałek strunowy, małej średnicy, który dzięki swojej szybkości obrotowej no jest w stanie jeszcze zrobić nam dodatkową pracę na tym polu. Na zachodzie te mniejsze wałki też podobno są lubiane i takie konfiguracje wychodzą za granicę. No ale nie ukrywajmy, też nam dość mocno wydłuży to maszynę. Takie konfiguracje jak tandemowy wał Crosskill i jeszcze ten wałek mniejszy, to naprawdę stworzy długą maszynę. Opcje szerokości to dwa i pół metra, trzy metry, cztery metry, cztery i pół metra, pięć metrów oraz sześć metrów. Zapotrzebowanie mocy od siedemdziesięciu pięciu do trzystu dziesięciu Koni. W przypadku tej czterometrowej hydraulicznej yy, maszyny zapotrzebowanie na moc według producenta to sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Ekrany boczne są w standardzie, mają spore fasolki, czyli dają nam spore możliwości regulacji góra-dół. Gdyby coś nam tutaj się odkładało na boku, to możemy zawsze sobie obniżyć. Widzimy, że teraz w pozycji górnej, czyli sporo możemy jeszcze tę osłonę yy, obniżyć. Dyszel, który w każdej chwili możemy dołożyć, jest montowany z przodu, posiada belkę obrotową, może być na kuli K osiemdziesiąt, jak również na zaczepie oczkowym. Koła z tyłu jezdne mogą posiadać hamulce, zarówno pneumatyczne, jak i hydrauliczne. Przy maszynach o gabarytach powyżej trzy i pół tony, no te hamulce są już potrzebne, żeby przemieszczać się legalnie po drogach publicznych. W opcjach też jest tablica rejestracyjna z podświetleniem. Niektóre kraje prawdopodobnie wymagają też rejestracji takich maszyn. No ta wółka tylna za mocno pracuje chyba. Za dużo ziemi nam zatrzymuje. Maszyna jest tak skonstruowana, że poziom będziemy mieć zawsze. Oczywiście jeśli będziemy pracować na fasolce i nie wymusimy tego łącznikiem. Przedni wał, tylny wał powodują, że maszyna jest w poziomie, więc mamy pewność, że pierwszy, drugi rząd będzie pracował na jednakowej głębokości. No i ja uważam, że w tym momencie przy tej wilgotności gleby nie jesteśmy w stanie pracować na tę głębokość. Musimy zrobić mniejszą, a mniejszą zrobimy kręcąc. Na jesieni pole było zaorane, zaorany był obornik, zimowało to oczywiście. Teraz yy, niedawno rozrzucony został nawóz i przejechałem gruberem, by głęboko zmieszać ten nawóz. I teraz po rozsypaniu już nawozu azotowego chcę na mniejszą głębokość właśnie agregatem to przemieszać. No i oczywiście rozbić bryły pod planowaną tutaj cebulę. No jak widzimy, radzi sobie pomimo tych nieczystości na polu w postaci obornika, to wszystko przepuszcza, a jednak trzy włóki pracują dość intensywnie, zbierają sporo ziemi. Tak to sobie ustawiłem, ale mam pewność, że za agregatem jest już naprawdę stół, jest równiutko i ewentualny przejazd przed samym siewem jeszcze szybki, żeby tę ziemię przesuszyć, no bo warunki też są bardzo mokre i to też myślę ważny aspekt tego, że ten agregat sobie radzi, te włóki sobie radzą, to się nie zapycha. Nie można jeździć bardzo szybko, bo faktycznie wszystko się piętrzy, ale około dziesięć kilometrów na godzinę możemy sobie pozwolić i tę ziemię rozciągnąć, przesuszyć i przygotować pod siew.
Tutaj w tej części pola mamy dość trudne warunki, bo jest gliniasta górka, najwięcej bryłek i tutaj uważam, że ten wał najlepiej się właśnie sprawdzi. Widzicie, że to wszystko się dobrze trzyma. Mamy szczęście, że jest wilgotno. Gdyby tak naprawdę spiekło i te bryłki zostały, to temat bardzo trudny do rozbicia. No a gdy będziemy nad tym pracować takim wałem, to, to na pewno sobie poradzimy w dużym stopniu i to zniszczymy. Także maszyna jak najbardziej się sprawdza, wyrównuje, rozbija, czyli to, co powinien robić agregat, robi. Do tego jest dość masywną, ciężką maszyną, więc dobrze dogniecie pulchną glebę. Tutaj akurat warunki po tym gruberze na głęboko, ale myślę, że w warunkach po orce też spokojnie by sobie dawał radę, a gdy byłoby bardziej sucho, to już w ogóle moglibyśmy pędzić i jeszcze lepszą robotę, jeśli chodzi o rozbijanie, robić. Myślę, że kilka godzin, gdybyśmy odczekali, to mielibyśmy dużo czystszy wał i jeszcze lepszy efekt. Ale i tak sobie ten wał radzi w tej glinie. Nie zalepił się jeszcze. No, tutaj będziecie mieli bardzo ładne nagranie z GoPro. Firmie Rolmako bardzo dziękuję za możliwość przetestowania tej maszyny, a Wam, drodzy widzowie, za to, że obejrzeliście ten materiał do końca. Do następnego, trzymajcie się, cześć!